Nie nada, tylko lecimy siebie.
4660, zapraszam do łączności.
No, witam, witam, tutaj już rozmawialiśmy.
248.
No witaj 2248, skąd nadajesz?
No witam, operator Sławek, okolice Żarowa. To są okolice Żarowa.
Super, do mnie dolatujesz na 5-9, ja nadaję z Walimia.
Tu Mike Lima 4864 i odbieracie 5-9.
Pozdrawiam, 7-3, do usłyszenia.
7-3, pozdrawiam.
Witamy, witamy Walim, piątka, dziewiątka z dużym plusem. Tomek, QTH Świdnica. Pozdrawiam.
No cześć Tomek, pozdrowienia, u mnie też z dużym plusem jak zwykle.
Witam Tomek, Sławomir z tej strony.
Cześć Sławomir, witam, pozdrawiam. Tam jakieś dalsze stacje słychać.
Bardzo duża propagacja była jeszcze godzinkę temu.
Świdnica, Dolny Śląsk, Walim, Przyłęgów na częstotliwości. Proszę, kto nas woła?
610, tu z tej strony Mike Lima 2248. No, okolice Żarowa, ale bardzo słabiutko na trójeczkę, nawet nie, bardzo słabiutko cię odbieram. Okolice Żarowa. Wcześniej była propagacja, to szło lepiej, także pozdrawiam, 7-3, do usłyszenia.
No odbieram, odbieram w Świdnicy. 0 S-ów, czytelny jesteś na 3-4. Także taki sygnał w Świdnicy. Pozdrawiam, dziękuję.
Teraz już lepiej słychać, bo miałem trochę radio do postawione. Trochę lepiej odbieram Rafał.
Odbiera.
O, teraz już dużo, dużo lepiej, miałem trochę radio poprzestawiane. Kolega z tej strony LCHR 71, operator Jarek, wracam okolice, ale ulica Bardzo ładnie się słychać, 5-9 na trójeczkę, modulacja krótka. Ładnie, ładnie to leci. Bardzo, bardzo głośno się słyszy, ale bardzo niewyraźnie. Skąd kolego nadaje? Z tej strony ZR71 Szymanów.
Wrocławia, Jarek, Wrocławia.
Bardzo, bardzo dobrze cię słychać, kolego, bardzo dobrze. Tak, odbieram cię. Jarek Szymanów.
Ja dzisiaj odbierasz na
Słyszę cię 5,9, bardzo głośno, tylko taki trochę poszarpany głos, może gdzieś tam gdzieś bokiem wjechać, ale tutaj jest na rzeczy. Ale ogólnie bardzo, bardzo głośno i wyraźnie, znaczy nie wyraźnie, ale głośno. Ale mam się doszkolić do góry czy na dół, bo ja mam ten miernik częstotliwości, ale on też tak w 100% nie potrafi.
Ale mam 5 na 4864, czy mnie odbierasz?
Tak, tak, Świdnica odbiera.
Odbieram, nadaję z Knigielicy, z Żurawina pod Wrocławiem. Mike Lima 4864. No to chyba dzisiaj się trochę gorzej odbiera niż ostatnio, ale to chyba ty mi mówiłeś, żeby sobie tu ustawić tą częstotliwość nadawania inaczej niż odbierania i chyba mi to pomogło tutaj.
Tak, uciekam 200 Hz na odbiorze miałem dół, ale jest chyba okej, a jak tam jest słychać?
To dzisiaj
Tu Mike Lima 4660, zapraszam do łączności.
Kangaru, ten brat starszy do tego.
Mike Lima 4 6640, tutaj Mike Lima 4316.
Ja 3 już tak podbieram.
Powtórz proszę jeszcze raz.
Już
Mike Lima 4 3 16.
Mike Lima 4316, a skąd nadajesz?
dobra, mieliśmy robić łączności kryzysowe, a tu
Świdnica, a powtórz, skąd ty nadajesz?
Ja nadaję z Walimia, kolego. Do mnie tak dolatujesz na 5-3, także jesteś słyszalny.
tylko, że to żadna statystyka.
Waldek, a ty jak kolegę z Walimia odbierasz?
No dobra, pytanie, czy są jakieś stacje spoza Wrocławia, bo lokal to nas nie interesuje. Może są jakieś stacje spoza Wrocławia, proszę.
Świdnica, Świdnica, Walim.
Jeszcze raz proszę, kolego.
Świdnica lub Walim.
Świdnica, tak?
Tak, tak, Świdnica, bezesowo odbiera modulacja na 4.
No widzisz, że ja cię odbieram prawie na siódemeczkę, elegancko tutaj do mnie docierasz. To prawda lekko zaszumione to jest, ale jestem w stanie zrozumieć mniej więcej co mówisz, nie?
Walim mnie słyszy tutaj.
No, z tej strony Przemysław QTH Wrocław, Mosty Warszawskie, także tak ci odbieram z raportem, jaki ci podałem. Proszę.
No dziękuję, dziękuję Przemek. A to ty dzisiaj rozmawiałeś z Belgią?
Tak, ja dzisiaj rozmawiałem z tym gościem Belgiem, który po polsku gadał, tak?
A, no to ci tam Łukasz wyśle, łączność, bo akurat tutaj nagrywałem. Dobra, mamy tu jeszcze Walim, pozdrawiam z tej strony Tomasz, QTH Świdnica. Walim, zobacz, czy dolecisz do Wrocławia.
No, pozdrawiam również, fajnie, no. Łączność była ciekawa dosyć, że powiem. Dobra.
Tu Mike Lima 4660, QTH. Wrocław do łączności.
Wrocław, czy odbierasz Walim?
Ja cię tutaj odbieram uwagę, tak? Dobrze to słyszę?
Tak, tak, tu jest kolega z Walimia jestem. Ja jestem ze Świdnicy, ale tu jeszcze kolega z Walimia jest. Walim, proszę.
Mike Lima 4660, Walim, QTH Walim. Czy Wrocław mnie słyszy?
Przełącz na tą dłuższą antenę.
Wrocław, Wrocław, tu Mike Lima 2248.
Wrocław, Wrocław, tutaj Mike Lima 4316.
Strzegom jesteś?
Strzegom brakuje.
No jesteś kolego ze Strzegomia z Mobilka?
Witamy Jawor.
Tam kogoś odbieram, Tomek ze Świdnicy?
Tak, tak, to ja jestem. Pozdrawiam, witamy.
Tutaj był gdzieś mobilek miał gdzieś ze Strzegomia, kurde, przejść. Chciałem z nim zagadać tam w centrum Strzegomia jest, ale nie wiem, czy jest. Mobil jesteś?
No, jestem.
Odbieram, ale coś tam musiałbyś się albo dokręcić. Nie wiem, Tomek, odbierasz mobila ze Strzegomia?
Tak, tak, odbieram, odbieram, tylko coś mu tam nie, z modulacją jest nie tak.
Strzegom, dawaj jeszcze raz.
No teraz jak mnie słychać?
O, odbieramy Strzegom w Świdnicy.
Odbieram oczywiście okolice Jawora. Strzegom, no czyli tam w AM-ie było dobrze i tutaj jest bardzo dobrze. Proszę, Strzegom.
No dzięki wielkie, akurat pierwszy raz testuję radio od wielu lat, wyciągnąłem je z garażu.
No widzisz, trzeba wyciągnąć, bo co tam, co będzie w garażu? Wyjedziesz, pogadamy chociaż 13, proszę, Strzegom.
Bliżej mikrofonu mów.
No ale niestety muszę do pracy wracać, więc pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają.
No na razie, cześć, trzymaj się.
Tylko bliżej mikrofonu, kolego z mobila, bliżej mikrofonu.
Przyłęków wita Strzegom.
Na częstotliwości Świdnica, Walim, Przyłęgów, Strzegom. Czy ktoś chce się z nami sprawdzić? Proszę, zapraszam do łączności.